Wiem, wiem. No fajne są, grałeś?
No takie w miarę, bo właśnie na tych mapach są, na których nie ma uderzeń, nie? Jakby mieć jeszcze... Gdzie? Byśmy mieli kogoś jeszcze do gry, no, po chuju. Ja pierdolę ten trzebaka, kurwa, daleja.
Kogo do grania byśmy jeszcze mieli? W sensie, że Alicja na przykład?
No, może nawet. No ale ona to tam, no...
Ona to z tym kompem, no, nigdy, <laughs> wiadomo.
Nigdy.
O. Podchodzą sukcesywnie.
No a ty kurwa nie musisz, wiesz. Wypierdalaj stąd. Miny jebesz?
Księżniczka jest nieustępliwa, ale nie ma niespożytych sił.
Dobra. I te ruchy Wudera na boki, coś pięknego. <laughs> Na pewno Wuder by się tak ruszał.
No <laughs> na pewno.
Ta z tym gównem. Dawaj, strzelaj, strzelaj, strzelaj. U, ten błysk, kurwa.
Wow.
A, ja nie rzuciłem mieczem? Fajnie. Nie no, zajebiste to jest. I te lagi, kurwa. Nie, nie podchodź, ci może ten gówno zajebać.
Jaka szkoda.
Aha.
Włożyłem mi miny do tarczy.
No. Ej, ja mogę im przez to. A nie, oni są tam. Ej, chujowo. Ten se rzucił to gówno. Możemy podejść, bo to wyjebali. Kurwa, on palił to gówno. O chuj.
Wysłać tylko niezbędne siły.
Niech to podejdą.
Masz granatnik? Jak coś?
Mam.
Jeszcze nie pal, nie? Kurwa, ta z tym gównem. Wkurwiać będę tylko. Możemy ich od tyłu jeszcze zajść.
Nie.
Uważaj. Jakby podeszli na te miny beka by było. Możemy ich zajść. Albo oni nas. Cofnij, no i się wiebiem na te miny. Cofnij.
Zostawią przynętę. Uważajcie.
Ja pierdolę. Albo ich zajść od góry, albo gdzieś od prawej.
Od góry.
Mówisz? Dobra. Jebesz tu minę?
No za nami nie.
No to chuj. Czekaj.
Nie możesz mnie zranić.
Co oni robią? Aha, tam są. Aha. Aha, do góry stoją. <laughs> Ja pierdolę. Ty, mam pomysł. Chodź, masz miny?
Mam.
Jebnij im w środku. Tu
Tu?
Istnieją inne drogi do zwycięstwa.
im piznij, no, no, no. I chodź. Chodź, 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 chodź. I ich ciśnijmy z drugiej strony, może tam wejdą. O, chyba weszli.
No.
Skupić się na zadaniu.
Wdychaj.
Dawaj teraz. Dawaj, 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 chyba lecimy. A nie, bo się włączy, pali.
Kurwa mać. O, zajebałem mu tarczę do tego. Duszę go. Dawaj.
Czasu.
Nie wiem, gdzie jest ta szmata. On fajnie, że on był na ziemi i kurwa go tym nie szło jebnąć, nie? Fajnie. Ona jest do góry? Czekaj, czekaj, czekaj. Nic nie widzę, zajebiście jest. Ona jest na dole, czy gdzie? Tak, do góry. Gdzie środkiem.
Wystawiasz moją cierpliwość na próbę.
Tu jest. <laughs> Dzień dobry. Tak śmieszkowo bardziej to było.
To było ciekawe.
No. <laughs> Szkoda, że na zewnątrz nie wyjdą, to bym im puszczę mógł wyjebać.
Robili się jak jakieś dzikusy. A może wyjdą.
Weź może duku albo coś.
Mówisz?
Te kulki są trochę znerfione teraz. Nie wiem, czy biją mnie, czy po prostu wolniej strzelają.
Chewbacca to.
Bo że wolniej strzelają, to chyba widziałem, ale... I trochę bardziej chyba broń przegrzewają. Dobra, Chewbacca się teraz wyrucha. Czy kulkami, czy snajpą. Najlepiej, że dołem gdzieś wyszedł. Nie podchodź za blisko. Czy górą idą, kurwa. Nie, oni są na zewnątrz, kurwa, czy gdzie?
Nie widzę ich na zewnątrz są, no.
Ta. Weź mi Łukasza, kurwa.
Strzelaj!
Strzelaj. <laughs> Zajebiście jest. Żyjesz?
Jeszcze?
Pożyjesz. Debila. Dawaj, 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 kurwa! Dawaj to, kurwa! Kurwa, dawaj to! I te lagi, kurwa, jebane. Łatwo. <laughs> Ja pierdolę. Rozpierdol kurwa jeksa?
Nie, ja wezmę GBS.
A. Chciałem iść na zewnątrz, kurwa.
Możemy iść na zewnątrz przecież.
Tak. A Grievousem się poblokujesz?
No przed tymi, przed...
Kurwa, znowu będzie Chewbacca, to chujowo w sumie będzie.
No. Mam nadzieję, że nie.
Nie, jakby znowu patrzli na zewnątrz, to by good było.
O, dobrze.
O, i może pójdą nawet. Tylko że oni mnie też mogą wyjebać.
No, mnie też.
No ty jesteś magicznym pająkiem.
<laughs> Aha, jaki teleport fajny.
Cześć. Mam nadzieję, że środkiem nie pójdą, ja idę. Tak się nie pokazuj, może te... Kurwa, sam są na plecach. Cześć. Ja pierdolę, kurwa.
Tam idą.
Widzę, widzę.
No górą poszli.
Co oni robią?
Nie wiem. Kurwa, Kylo ma chyba krótszy zasięg niż Anakin. Aha, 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 aha. Aha. Co? Co oni robią? Pff, ja pierdolę. Kurwa i te lagi oczywiście pierdolone.
O, wyszli.
Chujowo. Czekaj, weź się tam wstrzymuj ładnie. I wypierdalaj.
Tak jest!
Tylko żeby nie jebno pusza nam, bo mamy Dobra, łatwo. Ja pierdolę, kurwa. No i ciemna strona, no zajebiście.
Wyszli obydwaj.
Ciemna strona i się od razu fajnie gra. A nie kurwa jasna 10 razy z rzędu.
Ez.
Mhm.
<laughs> Ale ten Anakin jakby wyleciał. Dobrze, że go przegnali, bo by tak nagle się agrowali.
No. Ale dziwne, że Obi-Wan tak kurwa jakoś tak kątem poleciał dziwnie.
No.